Cześć, tu Aga.
I Karolina, a Ty słuchasz podcastu Leader and Team Empowerment. W tym podcaście opowiemy Ci o tym, no właśnie, zanim powiem Ci, o czym Ci opowiemy, pozwól, że się przedstawimy. Jesteśmy przede wszystkim przedsiębiorczyniami.
A poza tym jesteśmy też trenerkami biznesu, trenerkami komunikacji, mentorkami, Twoim wsparciem w prowadzeniu firmy, no i też w prowadzeniu zespołu, w budowaniu relacji na linii liderka-zespół i zespół-liderka.
Pomagamy liderkom, CEO, działom HR dogadać się z ich zespołami.
Menedżerkom, szefowym, a zespołom zrozumieć, że w sumie nie taka szefowa straszna, jak ją sobie wyobrażamy.
Na co dzień pracujemy zarówno z dużymi i małymi firmami, z korporacjami, a także z przedsiębiorczyniami, które zarządzają swoimi mniejszymi lub większymi zespołami. Co dokładnie robimy?
Organizujemy warsztaty, szkolenia, mentoringi i wiele innych form edukacji. Robimy to zarówno offline, jak i online. A wszystko to po to, aby pomóc Tobie oraz Twojemu teamowi osiągnąć pełnię możliwości, no i przede wszystkim efektywniej współpracować.
Jaka jest nasza supermoc? Przede wszystkim jest to zarządzanie firmą, a w zasadzie wieloma firmami, zarządzanie zespołami, budowanie tych zespołów od podstaw, no i praca nad mindsetem i pewnością siebie. W tych wszystkich elementach pomaga nam.
DISC D3. Narzędzie, które zrewolucjonizuje komunikację w zespołach, o czym opowiemy Ci między innymi w tym podcaście.
Dlaczego tak naprawdę postanowiłyśmy nagrywać ten podcast? Podcast Leader and Team Empowerment to jest projekt, a być może w przyszłości i firma, w której chcemy się dzielić naszą wiedzą, w której chcemy Cię inspirować nie tylko do rozwoju, ale też do budowania fajnych relacji zespołowych. Nasza misja to wzmacnianie liderek w ich działaniu, w budowaniu silnych, fajnych zespołów, z którymi pracuje się naprawdę przyjemnie, no i które dowożą rzeczy.
No i dbamy też o to, aby się ze sobą wszyscy dogadywali, bo tylko jeśli będą się dobrze dogadywać, no to wspólnie osiągną sukces. Mamy takie poczucie, że razem możemy zajść znacznie dalej i znacznie szybciej.
No i przede wszystkim wierzymy, że moc tkwi w ludziach i w relacjach pomiędzy nimi. Dlatego też właśnie stworzyłyśmy to miejsce, w którym pokazujemy, jak się z ludźmi dogadać.
Dla kogo nagrywamy? Jeżeli jesteś liderką, menedżerką, szefową, taką szefową, która chce inspirować i chce być inspiracją dla swojego zespołu, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie.
No a jeżeli pracujesz w zespole i chcesz się lepiej dogadać z kolegami i koleżankami, albo wręcz wiedzieć, z kim się lepiej nie dogadywać, to również tutaj znajdziesz coś dla siebie.
O czym będziemy rozmawiać?
Porozmawiamy przede wszystkim o tym, co jest Ci potrzebne, aby efektywnie i skutecznie budować zespoły.
Zaczniemy od strategii biznesowych, będziemy rozmawiać o wzmacnianiu pewności siebie, o zarządzaniu firmą, o technikach motywacyjnych i o tym, jak zarządzić konfliktem, jeżeli taki pojawi się w firmie. Naszym przewodnikiem natomiast będzie narzędzie, które nazywa się
DISC D3, które pomoże Ci lepiej zrozumieć siebie i innych wokół.
No i jedna ważna rzecz na koniec. Zanim przejdziemy do kolejnego odcinka, mamy taką informację dla Ciebie. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, jeżeli czegoś nie usłyszysz w tym podcaście, jeżeli będziesz miała dodatkowe pytania, chcesz wiedzieć więcej o DISC-u D3, chcesz wiedzieć więcej, jak sobie radzić z konkretnymi wyzwaniami w zespole, napisz do nas. Napisz komentarz, napisz do nas maila, link wrzucimy tutaj w opisie tego odcinka podcastu, a my w kolejnych odcinkach postaramy się odpowiedzieć na wszystkie Twoje pytania.
Także jeżeli chcesz rozwijać swoje umiejętności liderki, takiej liderki, która nie tylko zarządza, ale przede wszystkim inspiruje i tworzy zespół marzeń, to dołącz do nas, zasubskrybuj Leader and Team Empowerment i zacznij swoją przygodę ze skutecznym liderowaniem już dziś.
Tymczasem zapraszamy Cię do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu. Do usłyszenia.